Siemano, Andrzej Fonfara i tylko forBET. Dzisiaj odcinek y, specjalny, mogę powiedzieć. Y, wraca y, do vlogu y, Bogdan Maciejczyk, mój przyjaciel, z którym y, no, mogliście mnie widzieć y, na niejednym y, vlogu, y, które już nagrywaliśmy razem. Y, dzisiaj nagrywamy y, vloga z naszego klubu Hyper Fight Fitness. Także y, ludzie, ludzie cały czas robią, trenują, także przeszkadzają.
Przeszkadzają nam trochę, ale myślę, że poradzimy sobie.
Mam nadzieję, że poradzimy, będzie nas słychać. No i tak, przed nami gala, na którą wielu fanów bokserskich z niecierpliwością czeka. siódmego grudnia, sobota, gala w Saudi Arabii, Clash of the Dunes.
W Saudi Arabii, ładnie nazwana Clash on the Dunes.
No i przede wszystkim oczekiwany rewanż przez wielu fanów boksu, przez cały świat bokserski, Andre, Andre, Andre Ruiz kontra Anthony Joshua.
Przede wszystkim Anthony Joshua.
Rematch i, i świetny pojedynek, do którego na pewno za chwileczkę wrócimy, ale na jednej gali wiele, wiele fajnych walk wagi ciężkiej, czyli Hunter kontra Povietkin, Hrgović kontra Molina i Whyte kontra Mariusz Wach, czyli polski akcent na, na tej gali. No i pomału sobie omówimy wszystkie, wszystkie pojedynki i powiem wam dlaczego i kto powinien te pojedynki wygrać.
Oczywiście to jest założenie, bo boks, jak to ostatnio pokazał Ruiz, może zaskoczyć każdego. Możemy stawiać piętnaście do jednego, pięćdziesiąt do jednego, a trafiają się zwycięstwa takie właśnie jak ta e, pierwsza walka Anthony Joshua z Ruizem.
Dokładnie tak. Oczywiście yy, zaczynając od, od walk, które no, będą jakby poprzedzającą yy, walką Andre Ruiz, Andre Ruiza z, z Joshuą, czyli Hunter kontra Povietkin.
Poprzedzają.
Jak, jak ty, Bogdan, widzisz, widzisz tą walkę?
Powietkina znam, Huntera nie za bardzo, ale no patrząc na to, patrząc na ich rekordy, Povietkin trzydzieści pięć wygranych, dwie przegrane, Hunter dwanaście wygranych, jedna przegrana. Jak dla mnie wygląda to bardziej na to, że to Hunter jedzie na, na te dunsy po to, żeby pomóc Trzasce w wygranym pojedynku. A aczkolwiek, tak jak mówiliśmy, no zobaczymy. Wydaje mi się, że matematyka, a jeśli idzie o doświadczenie, jest za, na, na stronie Powietkina. No młody Hunter też nie jest, a walk, walk miał w zasadzie trzy razy mniej, więc osobiście kulę się ku temu, że Povietkin wygra tą walkę.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Na pewno Povietkin ma więcej doświadczenia, jest pięściarzem, który boksował o, o, i był mistrzem świata Federacji W B A, W B O i, i W B C Silver. No i na pewno ma za sobą więcej walk z lepszymi, z lepszymi pięściarzami. Hunter za to no, słabszy rekord, tak jak Bogdan wspomniał, osiemnaście dziewiętnaście walk, dwanaście wygranych przed czasem. No i to doświadczenie za nim na pewno nie, nie przemawia. Młodość na pewno tak, wiek na pewno tak. Povietkin ma już te czterdzieści lat. No i zobaczymy.
No właśnie, no tu jest wie, wiek, wiek jest właśnie po stronie Huntera, no.
Na pewno, na pewno, na pewno jest, Povietkin jest w formie. Ma jeszcze na pewno chrapkę na, na większe walki, na chrapkę jeszcze o, o walkę o tytuł. No i ja też jestem ku temu, żeby, żeby Povietkin jednak zwyciężył.
Za Powietkina.
Także nasz typ na tą walkę Saszka Povietkin, tak jest.
Czyli dwa do zera. Saszka Povietkin powinien to wygrać.
No i prze-, przechodzimy następną walką.
Następną walką
Hrgović, młody Chorwat, dziewięć zero kontra doświadczony pięściarz Molina, z którym to miał też okazję sparować nasz Artur Szpilka w Houston.
Molina.
Też tak. mówił Artur, że, że Molina jest takim pięściarzem niewygodnym, mocno bije. No i jak, jak ty to widzisz?
Ale nie jest niezwyciężony. Ma pięć, pięć przegranych w swoim rekordzie, dwadzieścia siedem wygranych.
Oczywiście, pięć porażek.
Gabarytowo duży zawodnik, ale Hrgović młodszy, Hrgović, przepraszam, dużo młodszy od niego, niepokonany jak na razie, może nie ma tych dobrych nazwisk. Trudno powiedzieć, ja bym tą walkę postawił pięćdziesiąt pięćdziesiąt, wiesz, trudno mi powiedzieć, uchylić się przy, przy stronę Moliny czy Hrgowicza, a walka, którą warto zobaczyć, jeżeli Hrgović jest a, no, na tym dziewięć walk wygranych, siedem przez knockout, ma czym uderzyć, ale tak jak mówiłem, no nie, nie walczył z nikim konkretnym. W zasadzie Molina już miał parę tych szans walk o tytuły, chyba ich nie wygrał z tego, co, co pamiętam, no ale cały czas gdzieś tam był e, a przy tym szczycie, prawda? Także ja bym dał tutaj, e, no ja bym dał pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie mogę postawić, czy, czy stawiamy już konkretnie?
Musimy, musimy, musimy.
Musimy postawić. To ja stawiam na młodszego, e, może, może młodszego wilka, który będzie chciał w końcu, w końcu wejść, wejść do, do tej wagi ciężkiej.
Ja myślę, że też zgadzam się kolejny raz z Bogdanem. Hrgović to jest, to jest zawodnik, który tą walkę wygra i myślę, że myślę, że ma szansę wygrać ją przed czasem.
No to ciekawe.
Także to był typ, typ na tą walkę. No i a polski akcent. Mariusz Wach, Wiking, który, jak powiedział ostatnio, kocha się bić, ale nie potrafi boksować i, i to też jest y, prawda, bo y, gabaryty, warunki Mariusza Wacha no naprawdę y, i doświadczenie, świetny zawodnik, także on nieraz wchodzi w walkę i po, po prostu, tak jak sam powiedział, kocha boksować, ale nie lubi, y, nie umie, nie umie y, boksować. Y,
Kocha boksować, nie umie boksować jak? Czy kocha boksować, nie umie się bić?
źle powiedziałem.
Kocha się bić, ale nie umie boksować.
Nie umie boksować.
Sam to powiedział. No i zobaczymy.
To cytat.
Whyte spotka się z, z Whyte'em.
Z Whyte'em, z Wachem.
No i tutaj przede wszystkim no na pewno Whyte jest faworytem, tak?
No Whyte z rekordem a, dwudziestu sześciu walk, w zasadzie dwudziestu siedmiu, jedną przegraną, przegrał tylko z Parkerem, walcząc o, o mistrzostwo. E, taką ostatnią walką, która mi została w pamięci, to w sumie przegrywał według mnie na punkty z Chisorą, ale Chisora, ale złapał, ale złapał, złapał Chisorę sierpem.
Z Chisorą. Dwie walki, dwie walki wygrał. Ostatnia z, z Rivasem. Wcześniej jeszcze przegrana z Joshuą, tak?
No, no tak, no jeżeli tak, tak, no.
Przegrana, przegrana, przegrana z Joshuą. Parker, Brown, także no tych nazwisk jest trochę w, w rekordzie. Na pewno Whyte no jest, jest w takim bokserskim sztosie. Przeszedł cały obóz. Mariusz Wach miał na przygotowania, no może nie niecałe dwa tygodnie, tak?
Dwa tygodnie właśnie, to jest problem, no. Ale, ale niedawno walczył, dziesiątego, czyli w, w październiku.
I no tak, ale z kim walczył, tak? Z kim walczył? Były to takie walki, żeby tylko gdzieś tam no, wyjść do ringu i, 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 i z jakimiś no naprawdę słabymi rywalami.
No to jest też złapać plusa.
No i na pewno faworytem jest Whyte. No i tutaj jest pytanie, czy, czy Wach wyjdzie jak z Bakole i, i przegra przed czasem, czy jednak wytrzyma.
Ale wiesz co, Andrzej? Powiem ci tak.
Ja bym tutaj stawiał jednak na wygraną Whyte'a przed czasem. Chociaż no Mariusz ma szczękę i, i, i może przyjąć, może.
Obaj biją, ma szczękę, może przyjąć, niestety może przyjąć, ale, ale przyjmowaniem walk się nie wygrywa. Trzeba, e, trzeba nie przyjmować i, i starać się przeciwników położyć na dechy przed czasem, jeżeli, jeżeli jest taka możliwość, bo jak się, nie, jak się go nie położy, to się skończy tak jak z Arturem Szpilką, gdzie e, walka no niestety przegrana, według mnie jest zremisowana. No ale wracając do tego, e, Whyte z Wachem, też tak czuję, że no Wacha, Wach dostał dwa tygodnie, dwa tygodnie temu e, propozycję walki, e, czy się zdążył przygotować? Ja myślę, że post- no na pewno nie tyle, no potrzebujemy przynajmniej dziesięć tygodni.
No na pewno nie. No jedzie na pożarcie, na pewno y, też, też y, y, gdzieś tam za pieniądzem i, i myślę, że no Mariusz y, nie ma już takich sportowych też motywacji.
To jak stawiamy? To nie, nie odzywamy się teraz jako rodacy, że rodak i stawia na rodaka, tylko stawiamy po prostu tak realisty, realnie.
Y, znaczy no tutaj po prostu stawiamy jako eksperci, tak? I myślę, że trzymajmy się tego. Ja jednak, z, mimo tego, że no znam Mariusza bardzo dobrze, y, trenowaliśmy razem, byliśmy razem powiedzmy w jednej drużynie e, zawodowej i, i bardzo Mariusza lubię, ale niestety no Whyte tutaj jest y, faworytem i ten pojedynek wygra.
No ja w takim razie myślę, że też będę się zgadzał z Andrzejem z tego względu, że pewnie pan Eddie Hearn dobrze to sobie wymyślił i dali a, a Mariuszowi na wszelki wypadek tylko dwa tygodnie, e, dwa tygodnie wyprzedzenia do tej walki, więc e, pewnie założyli, że Mariusz jedzie tam na pożarcie, dlatego Mariusz, jestem za tobą całym sercem, ale musisz to udowodnić, że tą walkę wygrasz. Na ten moment a więcej niż pięćdziesiąt procent idzie, idzie na stronę Whyte'a, więc e, odhaczamy Whyte'a.
I walka wieczoru, Andy Ruiz kontra Anthony Joshua. Andy Ruiz Kontra Joshua, no zaraz to, zaraz to wam pokażemy, bo dzisiaj spotka się w ringu dwóch, dwóch przyjaciół, którzy pokażą, tak, pokażą, jak Andy, Andy Ruiz ma boksować, jak Anthony Joshua ma boksować, żeby te, tą plamę z pierwszej walki zmazać i wygrać, i oczywiście damy swój typ.
To jest bardzo...
Także już za chwileczkę walka wieczoru i główne danie w ringu. No i oczywiście walka wieczoru Andy Ruiz kontra Anthony Joshua.
To jest Joshua. A to jest Andy Ruiz, zgadza się?
Yy, dokładnie. Yy, zrobimy tak. Ja jestem za Andy Ruizem i myślę, że kolejny raz zwycięży. Bogdan jest za Joshuą.
Ja jestem za Joshua i chciałbym, żeby uzyskał swój tytuł.
Yy, ja pokażę mniej więcej to, co Ruiz powinien zrobić, żeby tą walkę kolejny raz wygrać i co ma, co ma, co ma najlepszego w swoim, w swoim boksowaniu i, i w swoim repertuarze bokserskim. Także, także Bodziu, pozwól.
A ja będę się bronił na razie.
Anthony Joshua, pozycja. Podobnie, podobnie jak w pierwszej walce, myślę, że Andy Ruiz powinien boksować jak najwięcej w półdystansie. Ta jego praca nóg jest, no powiedzmy, dobra, ale, ale nie lepsza od, od Joshuy. I myślę, że, że Andy Ruiz powinien boksować w półdystansie. Oczywiście pracować, uderzać na dół. Jest dużo niższy, także powinien trzymać gardę, trzymać się blisko i celować właśnie te lewe, lewe, prawe sierpowe na, na, yy, na, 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 głów, na głowę, na brodę. Oczywiście zacząć od dołów, od podbródkowych i czekać przede wszystkim na błąd, na błąd yy, Joshuy. Yy, wiadomo, no Joshua miał go w pierwszej walce
Poczekaj, poczekaj właśnie, bo teraz mówisz Andy, Andy Ruiz, Andy Ruiz, ale jestem też ja, Joshua, który powinien coś robić, żeby tą walkę nie przegrać po raz kolejny, tylko wygrać, tak? Więc mówiąc konkretnie o tych nogach, według mnie właśnie nogi są podstawą Anthony'ego Joshua, który nie powinien się zatrzymywać. Jeżeli zatrzymuje, to wchodzi w, automatycznie w mocniejszą wymianę. Walka już dochodzi do, do momentu, gdzie kto jest silniejszy, kto jest szybszy. A według mnie Ruiz, a mimo swoich gabarytów, swojego wyglądu, ma na pewno szybsze ręce niż Ant- Joshua. Chyba że Joshua zmienił trening, ale mimo wszystko pół roku nie jest wystarczająco na to, żeby poprawić szybkość rąk, więc nawyki, dokładnie, więc nogi przede wszystkim u Joshua i no i to, żeby trzymanie takiego małego, krótkiego Ruiza, który akurat tutaj Andrzej nie pasuje, bo jest za wysoki, będzie troszeczkę niżej, trzymanie go właśnie na dystans, trzymanie go na dystans, tak jak to zaczynał fajnie w pierwszej walce, i chodzenie na nogach, używanie tych nóg tylko po to, żeby nie stanąć przed nim i nie doprowadzić do sytuacji, gdzie mniejszy Ruiz jest w stanie wejść do półdystansu.
i swoje nawyki, tak? No będę niżej, obniżę się troszeczkę.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale mimo krótkiego Wzrostu, te jego ręce są dosyć długie, bo e, z tym krokiem do przodu potrafił sięgnąć Anthony Joshua, czyli potrafiłeś sięgnąć mnie na dół, czy potrafiłeś mnie sięgnąć na górę.
Na dół, czy, czy, czy właśnie w tym półdystansie. Na pewno e, Andy Ruiz ma no, taki meksykański styl, e, lubi się bić, lubi przyjąć, lubi oddać. I to był też błąd moim zdaniem Joshua e, w tej pierwszej walce, tak?
O, to na pewno, to na pewno.
Bo, bo na pewno, no jak wszyscy widzieli, e, no ten początek był świetny w wykonaniu Joshuy. E, posłał, posłał na deski e, Ruiza, no ale popełnił błąd, nie wyczekał, nie wyczekał tej, tej sytuacji, e, nie, nie wyczekał, tylko chciał iść, chciał iść za, za ciosem.
Do... Za szybko chciał skończyć, tak.
No i niestety nadział się, nadział się na, na ten lewy sierpowy.
Szedł dystans.
I to tak naprawdę ten pierwszy cios już zakończył walkę, on już nie był sobą. No i jak wiemy, gdzieś tam podobno na sparingach w tej pierwszej walce też, też leżał i, i miał problemy i to też jakoś miało wpływ na pewno na, na walkę i podobno teraz tak samo na, na przygotowaniach do, do tej walki, do, do, do rematchu, do rewanżu też miał jakieś problemy i, i na sparingach, także no zobaczymy.
Na pewno wpływ na walkę, no.
Na pewno czeka nas no, fascynujący pojedynek, mega widowisko. No i co?
Zobaczymy. Ja, ja jestem, no chciałbym, żeby Anthony Joshua odzyskał, odzyskał swoje pasy i, i tak jakby wrócił z powrotem do bycia e, twarzą tej wagi ciężkiej. E, może nie jedyną twarzą, bo mamy kilku innych jeszcze ciekawych zawodników w tej wadze. No ale no, Andy Ruiz, tak jak już wielu z was pewnie słyszało, tą walką z pierwszą z, z Joshuą zaprzepaścił lata, lata, lata w, fitness, fit, fit, fitnessu, prawda, trenowania po to, żeby dobrze wyglądać, bo wyszedł, nie wyglądał wcale dobrze, a pokonał gladiatora, prawda? Także, także chciałbym, żeby, żeby jednak ten fitness wrócił.
Dokładnie tak. Czyli Anthony Joshua przed czasem czy na punkty?
Ja jestem za Joshua. Ja nie myślę, że ta walka się skończy na punkty. Nie myślę, że się skończy na punkty, że się skończy przed czasem.
Ja myślę, że też ta walka jest na punkty.
dwanaście rund, stawiam.
Ja jestem za Andy, Andy Ruizem i myślę, że jeżeli ma wygrać, to kolejny raz wygra przed czasem i, yy, i znokautuje Joshua. I to jest mój typ na tą walkę.
A ja mam nadzieję, że Anthony Joshua poprawił swoją pracę na nogach, będzie się lepiej czuł niż przed tą pierwszą walką i te lepiej czuł, mam na myśli te sto dwadzieścia procent, bycia gotowym na sto dwadzieścia procent do tej walki, bo według mnie do pierwszej nie był gotowy. Coś tam było nie tak, nie wszyscy wiedzą co, ale podejrzewam, że coś, coś było nie tak, co spowodowało, że ten Joshua był taki troszeczkę przymulony przy tej, w tej pierwszej walce, aż za bardzo. A więc te wszystkie poprawki naniesie po prostu a do tej walki, no i będzie używał nóg, będzie używał swojej siły fizycznej, e, tych wszystkich swoich gabarytów, które powinien używać, walcząc z mniejszym, a z mniejszym zawodnikiem. I to nie jest e, kwestia incza czy dwóch, tylko to jest kwestia e, długości jego głowy, więc, a, więc a, no ja jestem za Anthony Joshua.
Pozdrawiam, dziękuję za kolejnego vloga. Widzimy się.
Jeszcze jedno, niech let the better man win.